Jestem na Poznań Motor Show na zaproszenie OTOMOTO i powiem wam, że jest naprawdę solidnie. Prawie cały dzień spędziłem w salonie premier OTOMOTO. Co chwilę przedstawiano różne nowe modele, które wchodzą na rynek. Jednym z pierwszych był na przykład nowy Maybach S L sześćset osiemdziesiąt, uzbrojony w takie piękne monogramy na dachu i masce. Swoje premiery miało też wiele innych znajomych marek, ale tak naprawdę większość tego, co tu się działo, to były Chiny, Chiny i jeszcze raz Chiny. OTOMOTO stawia nacisk na te nowości i byłem w szoku, ile nowych marek pojawia się u nas na rynku. I miałem okazję trochę te auta poznać, podotykać, zobaczyć, jak to wygląda, no i powiem wam, że pod względem ceny do jakości Europa jest ugotowana. Tu nie ma co zbierać. W tych autach w większości nie ma się do czego przyczepić, a cenowo to jest naprawdę deklasacja. Zobaczcie to na żywo, wejdźcie do tych samochodów, poznajcie je, no bo warto wiedzieć, co będzie się pojawiało na drogach w najbliższych latach. Ale już zbaczając z tego tematu, na targach zobaczycie też oczywiście masę dobrej, nazwijmy to klasycznej motoryzacji, a na stanowisku OTOMOTO możecie wziąć udział w konkursie wyszukiwania aut w aplikacji w trzydzieści sekund, w którym każdy coś wygrywa, albo quizie wiedzy motoryzacyjnej, w którym do wygrania jest taki sprzęt na weekend. Te targi są ogromne, zwiedzania przynajmniej na jeden pełny dzień. No jak jarać się motoryzacją, to do niedzieli można tu przyjść, a warto, bo zdecydowanie jest co robić. Pozdro.